Poznaj Magdę, 28-letnią pracowniczkę biurową, która każdego dnia zmaga się z ogromnym stresem. Jej życie przypomina niekończącą się gonitwę z terminami i obowiązkami, co prowadzi do chronicznego wypalenia. Pewnego dnia, w poszukiwaniu ulgi, sięga po dziennik. Zaczyna pisać codziennie, poświęcając kilka minut na refleksję nad swoim dniem i emocjami. Już po tygodniu zauważa, że zapisywanie myśli pozwala jej zrozumieć swoje lęki oraz obawy. Dziennik staje się dla niej cennym narzędziem do odkrywania siebie oraz sposobem na uporządkowanie myśli. Magda zaczyna dostrzegać wzorce w swoim zachowaniu i uczy się, jak skutecznie radzić sobie ze stresem. Z czasem jej lęki ustępują miejsca większej pewności siebie i spokoju. Oferując jej przestrzeń do wyrażania siebie, pisanie pomaga jej w odzyskaniu kontroli nad życiem. Magda namawia innych do spróbowania pisania dziennika jako skutecznej metody na zarządzanie stresem i poprawę samopoczucia. Dzięki tej praktyce odkrywa spokój oraz radość w codzienności, co znacząco wpływa na jej relacje z innymi i ogólne samopoczucie.